Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Dzisiaj mamy uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i spod Jasnogórskiego klasztoru wychodzę. O, tam wieżyczkę nawet widać. O, dobrze. Msza się skończyła. I jakie mamy czytania? Z Apokalipsy. No i dzisiaj w tej Apokalipsie czytamy, że arka, yy, świątynia Boga się otworzyła i ukazała się Arka Przymierza w jego świątyni. Pamiętamy o tym, że ta Arka Przymierza w świątyni jerozolimskiej była zakryta. Nie można jej było zobaczyć z zewnątrz. A teraz ten symboliczny, symboliczne widzenie tej arki, no, mówi nam o tym, że ta tajemnica świętości Boga dla nas się rzeczywiście otwarła razem z przyjściem Chrystusa. Wielki znak ukazał się na niebie. Mamy takie, e, chyba trzy takie wielkie znaki w Apokalipsie. I ten wielki znak, czyli ta niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami. Ta niewiasta obleczona w słońce to jest symbol Kościoła, ale też od najstarszej tradycji, e, od najstarszych wieków, e, od pierwszych wieków chrześcijaństwa, ta niewiasta obleczona w słońce też była utożsamiana z samą Maryją, tak? Wieniec gwiazd dwunastu, to wszystko tak, to jest symbol Kościoła, ale również Maryi. Jest w ciąży, tak? No i ten wielki smok, kolejny znak, wielki smok się objawił. Smok, diabeł, szatan, wszystkie te określenia, synonimy tego, który sprzeciwia się woli Bożej i tutaj pragnie ludzi no, odwieść od Boga. To jest właśnie ten symbol. Wszystkie te siły, które walczą z tą niewiastą, czyli z Kościołem, mamy ukazane w Apokalipsie. I też pamiętajmy, że Księga Apokalipsy ze swej natury jest symboliczna. I też ta walka dokonuje się cały czas. Nie jest tak, że te wydarzenia kiedyś się dokonały, albo dokonują się teraz i albo dokonają się w przyszłości. One dokonują się cały czas. Bo właśnie ta Księga Apokalipsy nam pokazuje rzeczy, które się dzieją. Dzieją w tym momencie i będą się dziać. Yy, I okej. Smok barwy ognia, siedem głów, dziesięć rogów. Cóż to znaczy? Czy to należy odczytywać dosłownie? Na pewno nie. Yy, tutaj te... Yy, ile? dziesięć głów?
Dziesięć rogów, siedem głów, siedem głów, dziesięć rogów. Siódemka oznacza tutaj jakąś pełnię. No i tutaj te dziesięć głów, czyli dziesięć jakichś yy, królestw, czyli no pełnia jakichś królestw, tak? Wszystkie królestwa, można by powiedzieć. Dziesięć rogów to też dziesiątka oznacza pe- pewną pełnię, pewną skończoność i róg ze swej istoty oznacza siłę. No, to takie, także mamy tutaj ym, ujęte w tym symbolu królestwa, świata i jakąś ich ograniczoną siłę. Yy, na rogach jego siedem diademów, no to też ta siedem diademów, czyli oznaka królowania. Yy, ogon jego zmiata trzecią część, część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Oczywiście tutaj gwiazdy jako synowie Boży pokazani. Pozostawię sobie Albę na samochodziku i zaraz po nią wrócę. Yy, tak, trzecia część gwiazd z nieba. Oczywiście chodzi tutaj o aniołów i się okazuje, że to działanie złego również jest ograniczone. Nie jest nieskończone, jest skończone, jest ograniczone. Yy, no i dochodzi do tej konfrontacji niewiasty i tego smoka. No i się okazuje, że to dziecko się urodziło, mężczyzna, i będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Oczywiście tutaj tym chłopcem jest sam Chrystus. Yy, I tak to też należy odczytywać. To, że będzie pasł rózgą żelazną, chodzi o to, że yy, no tak jak pasterz do czego kija używa, używa przede wszystkim do tego, żeby odganiać yy, dzikie zwierzęta. No i tutaj jeśli autor mówi, że rózgą żelazną będzie pasł, no to wiadomo, że jak przywali tym kijem jakiemuś wrogowi, no to pogruchota kości. No i okej. No i tutaj autor też natchniony yy, opisuje, że to dziecko zostało porwane do nieba. No i oczywiście tutaj jest to wielki skrót myślowy, bo Chrystus się narodził, oczywiście tutaj żył, ale tu dla autora natchnionego ważne jest to, że został zabrany do nieba, tak? No i to jest w niebo wstąpienie samego Chrystusa, a kobieta zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane od Boga. Pustynia jako miejsce szczególnej działalności Pana Boga i Jego opieki.
No i właśnie tu nastało zbawienie, potęga, królowanie Boga naszego, władza Jego pomazańca. No to już wszystko jasne. Drugie czytanie mamy z listu do Koryntian i tutaj mamy yy, tę naukę Pawła o tym, jak to właśnie, zmar- jak, yy, jakby to powiedzieć, w sumie cały ten piętnasty rozdział też jest mową o tym ciele uwielbionym, o ciele zmartwychwstałym, jak to jest, że my jako ci zanurzeni we chrzcie, w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, w jakim ciele się objawimy. No i właśnie na początku tej nauki pokazuje nam Paweł Chrystusa, który jest pierworodnym ze wszystkich umarłych, pierworodnym w sensie takim, że on jako pierwszy zmartwychwstał, tak? No. I tak jak w Adamie wszyscy umierają, no bo wszyscy te skutki grzechu pierworodnego doświadczamy, no to w Chrystusie będziemy wszyscy ożywieni przez analogię. Yy, I okej. Tutaj o królowaniu Chrystusa, który podda Ojcu wszystko. No i spoko. Tu oczywiście pierworodnym jest Chrystus. Odnosząc to do Maryi, Maryja z ciałem i duszą została wzięta do nieba. To można powiedzieć, że ona jako yy, kolejna po swoim synu doskonale się upodobniła w nim nie tylko do tego ziemskiego tutaj życia, ale też została zachowana od, yy, no, od wszelkiego zepsucia, od wszelkiej, od wszelkiego zepsucia, tak? Też w takim sensie fizycznym. I czytanie trzecie. Mamy Ewangelię Łukasza. O, to może na tle, o właśnie, tutaj klasztoru, wieży klasztornej. Yy... Maryja, która idzie do Elżbiety, nawiedzenie Elżbiety. Maryja za każdym razem, kiedy otwiera usta, no to tu zostaje udzielony Duch Święty. Wystarczy tylko, że Maryja pozdrawia i już ten Duch Święty się udziela. Duch Święty też nie czyni różnicy między ludźmi, bo zstępuje jednakowo i na Elżbietę, i na Jana Chrzciciela, który jeszcze się nie narodził. I warto tutaj przypomnieć to, że tu Jan Chrzciciel ma około sześciu miesięcy, tak? I jest jeszcze w łonie matki i jeszcze jako dziecko, które nic nie potrafi powiedzieć, pokazuje swojej matce, że oto przyszedł Mesjasz, tak? Przyszedł Mesjasz w łonie Maryi się rozwijający. Bardzo ładny fragment, gdzie rzeczywiście tutaj Pan Bóg nie robi, nie robi żadnej różnicy pomiędzy ludźmi. I nawet dziecko nienarodzone może pokazać, wskazać Mesjasza. No, samochodziki jadą.
Tak, no i mamy kantyk Maryi, który jest wzorowany na ten kantyk Anny, żony Samuela, tak, z pierwszej księgi Samuela. Ta, która była niepłodna, Anna yy, zaczyna rodzić, tak? Tak samo tutaj mogłoby się wydawać, że Maryja, która nie zna pożycia małżeńskiego, również nie urodzi, a jednak przyjmując to Słowo Boże do swojego łona, ona potrafi je urodzić. I to też jest zaproszenie dla nas, kochani, yy, że i my możemy przyjmować Słowo Boże i też możemy w swoim życiu je rodzić. No to niech tak się dzieje. To na tę uroczystość wszystkiego Wam Bożego i na ten dzień również. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.